Ale to ja wam z Odrą jeszcze jedną historię opowiem. Ja miałem takiego sąsiada nieżyjącego, Staśka. I to był facet, bo całe życie na rybach. On tam była tylko u niego impreza i ryby, nic się nie liczyło. Stasiek, następny bohater naszych wyjazdów.
Antymon.
Ty go chyba nie, ty go nie poznałeś. No i słuchajcie, historia dzieje się w ten sposób, że my pojechaliśmy jedną ekipą. Nie jechaliśmy razem z nim, ale tak się stało, że pojechaliśmy do tego Krosna na Odrę. Ja tam pojechałem ze Sławkiem, pamiętam jak gdzieś, ale nie z tym Sławkiem, innym Sławkiem. Na nockę, na jakieś tam, wiesz, klenie, sandacze. No i patrzymy, jedzie, oni ten Skodę jeszcze mieli, przyjeżdża Stasiek Skodą. Ja wiedziałem, że oni dobrze imprezują. No nie wiedziałem, że aż tak imprezują. I słuchajcie, wiesz, główki, rozkładanie, 11 wędek, no wiesz jak jest, nie?
Tak.
Ja idę się przywitać, bo to mój sąsiad drzwi w drzwi, wiesz, ja od dzieciaka, od takiego karakana, to tam z nim na ryby jeździłem, z tego Staśka, ja go lubiłem, fajny facet. Ja mówię, o, witam panie Stanisławie, spotkajemy coś tam, spotkaliśmy się na Odrze, coś tam. A Remek, my słuchaj, to tak trochę nie na ryby. Ja mówię, jak nie na ryby? A wiesz, przyjechaliśmy, bo to coś tam i opowiada. Ja mówię, usiadłem koło niego, coś tam dyskutujemy, dyskutujemy, on mówi, chcesz robaków? Ja mówię, jakich robaków? No robaków białych, czerwonych, pęczaków, pszenicy chcesz? Ja mówię, no proszę pan, na ryby przyjechał. Aj tam na ryby, nagle bierze dwa wiadra, słuchajcie, takie wielkie jak od świn.
No.
I te wiadra wywalone całe pęczakami, pszenicami, nie? On tak nagle rękę włożył, grzebie, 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 coś łapie. I nagle ten podnosi. Pokrywka, Darek, przysypana pszenicą, a w środku 6 flaszek czy 5 flaszek wody. W każdym wiadrze. Jak ja to zobaczyłem,
Ekipa dobra.
to była ekipa mistrzostwa. I on dał pęczaku mi tam dał tych pszenic, wszystko, a i tam było z 10 butelek czy z 12 tej wódki. Ja tam poszedłem na swoją główkę, a tam impreza, wiesz, całą noc, dwa ogniska, latarki, tańce, radio, wszystko się dzieje, nie? I w nocy zerwała się straszliwa burza.
No.
Wiatr, wszystko. A oni byli tak człowieku zrobieni, że tam nikt chodzić nie mógł. Oni namioty tam mieli porozkładane, pontony, tam pełen ekwipunek, bo tam można było Amazonkę zdobyć tym zestawem. <laughs> Tak. I nagle drze się ktoś po tej burzy. Remek, Remek, tam krzyczy. Ja lecę ze Sławkiem do niego na łódkę i słuchaj, co się dzieje. Ponton, który leżał do góry dupą na brzegu, złapał go wiatr i <laughs> przerzucił na drugą stronę Odry.
No. Co?
Jak my to zobaczyliśmy, znaczy nie na drugą stronę rzeki, bo tam te wyspy takie, te główki, klatki i na drugą stronę takiej wyspy, tak jak te gęsi pewnie u Sławka.
Mhm.
Słuchaj, oni, wyobraź sobie, cały dzień robili ekspedycję ratowania pontonów.
<laughs> Obmyślanie planu.
Oni wszyscy byli tak człowieku zrobieni, tam nikt dobrze nie chodził, ale nie było żadnych przeciwności. Oni wzięli normalnie ten ponton i go stargali. Ja nie wiem, jak to się zdarzyło, że oni go wyciągnęli, ale tak się stało, że ja do dzisiaj pamiętam jedną rzecz. Ręka wchodzi w wiadro, łapie za ucho od pokrywki, wywala mi tą pszenicę, a tam flaszki z wódką. To był szczyt. Tam jeszcze było kilka rzeczy, których nie mogę opowiedzieć, no bo to były takie, wiesz, grube <laughs> tematy. Ale o, to będzie...
Ale jaja. Powiem ci, że dobra ekipa.
No to była też, no.